Witam jak zawsze gorąco na kanale u Wilka, czyli w filmie Wilk-Audio-Projekt. Akurat nie o tych kolumnach dzisiaj będzie, diapazon Dynamis. Natomiast pozdrawiamy serdecznie pana Janusza, właściciela tych kolumn. Są to kolumny zbudowane na zamówienie, nie przez nas, te obudowy dostarczył do nas klient. Natomiast przeprojektowaliśmy, zrobiliśmy od podstaw zwrotnicę. Kompletnie od podstaw, ponieważ grały no specyficznie, nie dokładnie tak, jak klient tego oczekiwał. Zrobiliśmy to od podstaw, rzeczywiście jest dużo przestrzeni, dużo basu, dużo wokali, naturalności, fantastyczne, ogromne kolumny, nie wiem, czy one mają 120 czy 130 kg, ale ciężkie jak diabli. Bardzo fajna konstrukcja, sztywna, mocna, ciężka, bardzo dobrze zrobione. Zwrotnice są z tyłu za takimi panelami, to są oczywiście L-pady płynnie regulowane dla regulacji tonów średnich oraz wysokich. Z tyłu jest oddzielna komora dla zwrotnic, oddzielna komora dla głośnika średnio-niskotonowego i tak dalej. Podział częstotliwości w okolicach 250-2600 Hz. Tak zrobiliśmy, dlatego żeby SPL, cały group delay bardzo ładnie się zbiegło. Bardzo fajnie to wygląda, ale nie o tym. Przechodzimy do dzisiejszego bohatera odcinka, do bohatera dzisiejszego odcinka, do kolumn Akai. I już za chwilę zobaczymy, cóż to będą za kolumny. Jesteśmy już przy bohaterze dzisiejszego odcinka. Są to kolumny, żebym znowu nie powiedział, bo już raz powiedziałem, słuchajcie, nie kolumny, ale mówmy poprawnie, bo to się tak potocznie przyjęło i się mówi kolumna głośnikowa, wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale jest to zestaw głośnikowy. W poprzednim odcinku się walnąłem, tym razem znowu. Znowu była kolumna. Dobra, i znowu za chwilę ktoś mnie poprawi. Nie, nie ma kolumny, jest zestaw głośnikowy. Dobra. Jest to zestaw Akai model MS-100. MS-100. I teraz dlaczego chcę Wam, jest to tutaj naszego bardzo dobrego tutaj naszego klienta i przyjaciela firmy Jarka. Jareczku, serdecznie Cię pozdrawiam. No i dzisiejszy odcinek właśnie o Twoich kolumnach. A dlaczego, słuchajcie, postanowiłem Wam parę słów o nich powiedzieć. W tle sobie gra Eva Cassidy. Niech sobie coś brzdęka. Zrobimy sobie kilka odsłuchów, natomiast za chwilę i po tych odsłuchach powiemy sobie o brzmieniu. Ja Wam tylko powiem, że model MS-100 był Produkowany, mogę się tutaj pomylić, rok, o rok, 88, 92, w tych latach był produkowany, więc nie aż tak odległa przyszłość, chociaż tak ten czas leci, że za chwilę będzie to bardzo odległe, nawet nie będziemy wiedzieć kiedy, ale dobra. Były produkowane w kolorze czarnym z panelami bocznymi w kolorze czarnym lub orzechowym, czyli albo całe czarne, albo tak jak tutaj nakładki boczne, bo jest to nakładka boczna w orzechu. Wymiary 25 cm na 47,7 na 28. Szerokość, wysokość, głębokość, czyli wysokość 47,7 cm. Waga dobre, naprawdę słuszne 16 kg, a więc słuszną wagę mają te kolumny. Jest to typowo dwudrożna konstrukcja i najlepsze, słuchajcie, co z głośnikami. Głośnik niskotonowy to jest Focal 7CZLT. 18-cm głośnik na podwójnej cewce z powlekaną membraną celulozową, kartonowo-papierową, celulozowa. Kosz jest bardzo stabilny, bo jest odlewanego ciśnieniowo aluminium, gdzie średnica samego magnesu wynosi już 10 cm. Jest to Akai, dokładnie taką marką jest opatrzony, takim symbolem, Akai MS-100B. Głośnik wysokotonowy jest na miękkiej kopułce, oczywiście w szczelinie magnetycznej jest ferrofluid. I teraz co to jest za wysokotonowiec? Słuchajcie, Morel. Morel, znacie tą markę, fantastyczne przetworniki wysokotonowe. Morel MDT29, oczywiście opatrzony jest nazwą Akai MS-100B. Rewelacyjne, słuchajcie, głośniki, pasmo przenoszenia 40-25 tysięcy herców. Co z obudową? Obudowa z płyty warstwowej i teraz tak, drewno łupkowe. Słuchajcie, front i góra z drewna łupkowego, czyli to jest skamieniałe drewno, twarde jak diabli, dosłownie jak skała, to jest taka faktura skały dosłownie. Tak jest zrobiona góra i front panel, czyli panel przedni, natomiast panele boczne wykonano, wiadomo, jak widać, wystających ścianek z litego drewna o grubości 2,6 cm. No rzeczywiście tak grube te panele boczne są. Ja Wam pokażę, jak te kolumny wyglądają troszeczkę. Troszkę pokażę Wam, jak wyglądają z bliska. Rzeczywiście struktura to jest właśnie łupek na górze. Na boku mamy lite drewno. Ciężkie jak piorun są te kolumny, ale naprawdę bardzo stabilna, fajna konstrukcja. Bardzo, bardzo dobre.
Tak więc naprawdę ja myślę, że przejdziemy sobie do odsłuchów. Pokój, jak widać, odsłuchowy u Wilka na Śląsku już mamy, teraz jeszcze w Swarzędzu powstał. I teraz tak, proszę się nie śmiać ze standów pod tymi kolumnami. To są specjalne akustyczne, antywibracyjne i antydyfrakcyjne standy z pufy. Pochłaniają fale stojące poprzez właśnie odpowiednią strukturę materiału, mają fronty półokrągłe. Żartuję oczywiście. Standy mam w malowaniu, musimy je wykończyć, robimy sobie kilka na szybko kompletów standów, ale mówię, no musimy tutaj być cierpliwi, żeby to wszystko wykończyć. Pokój odsłuchowy ma, Wam wspomnę, nawiązywać do większości pomieszczeń, jakie mamy w swoich domostwach. To nie ma być sterylne pomieszczenie, super akustycznie wyposażone i zrobione, tylko dlatego, że w takim pomieszczeniu zupełnie inaczej odsłuchuje się zestawy. I teraz posłuchacie zestawu w takim super pomieszczeniu, przyjedziecie do domu, wstawicie, no i kurczę, no coś nie tak, no to nie gra, to nie gra. Owszem, do odsłuchów każdy z Was może sobie takie pomieszczenie przygotować bardzo dobrze. Na Śląsku chłopaki zrobiły oczywiście na suficie panele 3D, żeby rozproszyć ten dźwięk, natomiast tam był dość wysoko sufit, trzeba było go obniżyć, no i przede wszystkim zrobić takie panele 3D, żeby to odbicie od sufitu rozproszyć, żeby nie było takiego efektu dudnienia. Tutaj, no fajny utworek. Tutaj też jest dość głucho w tej chwili się zrobiło, jeszcze parę rzeczy dojdzie. Dojdą jeszcze dyfuzory po bokach, na środku i parę innych rzeczy. Natomiast cały spód, podłoga jest wykonana, jest pokryta praktycznie centymetrową wykładziną, wszędzie grubą. Oczywiście dywanik z gramofonem, taki sobie tutaj zrobiliśmy, mi się podobał. I to wszystko pełni rolę dyfuzorów, czyli szafki, gabloty jakieś narożnikowe i tak dalej, czy nawet segment, czy coś. Tutaj mamy też, muszę nadmienić, pioniery mojego serdecznego kolegi Krzyśka, pionier HPM 150, który jest w renowacji. Całe obudowy już są zrobione, walczymy jeszcze z głośnikami, ponieważ musimy całkowicie zregenerować. No i kilka takich tutaj ciekawych sprzętów vintage, no gitara wiadomo, mojego szwagra Wojciecha. Wojciechu, pozdrawiam Cię gorąco. Wojciech zajmuje się teraz już tak na dobre muzyką, gra i tak dalej. Powiemy sobie kiedyś o tym, o zespole, także Wojtek, życzę sukcesów, pozdrawiam, pozdrawiam Cię gorąco. Gramofon i tak dalej, takie zabytki, można powiedzieć, PRL. Na tym kaseciaku, słuchajcie, w podstawówce to robiłem imprezę. Dyskotekę na sali gimnastycznej. I że kolumn się nie rozwaliło, no to jest cud boski. A na górze, oprócz Grundiga, Słuchajcie, to okrągłe to jest jeden z pierwszych głośników w ogóle pełnopasmowych, szerokopasmowych. Albo Grundig, albo Grundig chyba. Mogę się mylić, kiedyś Wam pokażę, na czym to polega. Ale dobra. Szafka, kredens, kwiatek. Kwiatek to są języki teściowej. Fantastyczny, bardzo prosty kwiat, mało wymagający, przetwarzający dwutlenek węgla, wszystkie szkodliwe substancje w tlen. Świetna roślina. Ale nieważne, bo zeszliśmy na temat roślin. Także wracając do akustyki. Kwiatek, komoda, roleta, dywan, zasłona, cokolwiek, fotel, kanapa, to wszystko, kanapy, na przykład jakieś pufy, koce, pełni rolę pochłaniaczy dźwięku, natomiast wszystkie gabloty, narożniki, szafy z ilością książek pełnią rolę dyfuzorów, czyli rozpraszają dźwięk. I dlatego też pokój, taki jak tutaj, ma być jak najbardziej zbliżony do warunków. On jest bardziej wytłumiony niż normalnie typowy pokój, ale ma być właśnie zbliżony do takich warunków, że nie ma być typowo sterylnego, wyzerowanego dźwięku, ale ma być leciuteńki pogłos, naprawdę lekki, mają być odbicia tego dźwięku, żeby można jak najbardziej nawiązać do tych właśnie warunków. Przejdźmy teraz, całość będzie odtwarzał oczywiście Kenwood, jeden z moich takich no bardziej ulubionych, lubię tego Kenwooda, model KR5010, już nieraz na pewno go widzieliśmy. Odtwarzanie będzie z komputera. Komputer pełni tylko i wyłącznie rolę, no nie przetwornika, ale on ściąga sygnał z internetu, pobiera. Oczywiście Tidal w wersji Master, a pod spodem mamy zainstalowany tutaj Audienta ID14 i ta karta będzie nam cały tutaj obraz tego dźwięku przerabiała, czyli bierze przez USB do siebie cały sygnał, przerabia go na sygnał, który wychodzi już do wzmacniacza. Włączymy sobie parę utworków, posłuchamy, jak te kolumny brzmią, powiemy sobie o brzmieniu, jak ja je widzę, to brzmienie. No a później myślę, zrobimy małe podsumowanie. Słuchajcie, to co? Startujemy z odsłuchem.
Lipstick and cocaine, hurting my brain. Laying in my bed, oh, feel my pain. A uniformed man at the door says, "Come with me, darling, it'll be okay. It's gonna be okay." He says, "Come dance with me. It'll be alright. It's gonna be alright." He said, "You can do this. Just one more fight. Just one more fight."
Gonna take my body down, right down, down, down to the river. Gonna take my body down. Let the water carry me away. Just float away. Oh, oh, oh. Bury all my things, bury me in my skin. All that I've done, oh Lord, I've done. Who'd wanna be king? Pulling too many strings. All that I've done, oh Lord, I've done.
Don't think I can't feel that there's something wrong.
You've been the sweetest part of my life for so long. I look in your eyes, there's a distant light. And you and I know there'll be a storm tonight. This is getting serious. Are you thinking about you or us? Don't say what you're about to say.
I'm trying to be strong, but the strength I have is washing away. Won't be long before I get you by my side and just hold you, tease you, squeeze you, tell you what's been on my mind. I wanna be
Odnośnie Akai mieliśmy Cię małą próbkę na kilku różnych utworach, czy to jest Celine Dion, czy Cass Hawkins, która ma taką chrypę pazura w głosie. Te kolumny faktycznie to oddają. Wiadomo, jeśli chcemy dużego, ciężkiego basu, no nie mamy co tutaj liczyć, jeśli chodzi o ten zestaw kolumny. Znowu było kolumny, słuchajcie, zestaw głośnikowy. Jeśli chodzi o Akai, to nie mamy na co za dużo liczyć na wielki, ciężki bas, bo nie do tego są te kolumny, ten zestaw jest stworzony. Natomiast jest ten bas precyzyjny, bardzo fajny, wysokie tony są szczegółowe, ale nie są kłujące, nie są suche, jest bardzo duża detalika, przestrzeń w głosie. Tak samo jeśli chodzi o barwę tonów średnich, z głośnika średnio-niskotonowego jest tutaj bardzo fajne nasycenie, można powiedzieć, moje ulubione określenie, takie mięcho w głosie, jest taka głębia. Nie jest to takie wysuszone, wyciśnięte na siłę jak przez puszkę aluminiową, tylko rzeczywiście jest duża przestrzeń. Bardzo fajnie ten zestaw brzmi. Jest niemęczący, jest detaliczny, precyzyjny, nieostry.
No, gdyby tutaj jeszcze tego dołu więcej dodać, no to ja już byłbym szczęśliwy. Natomiast mówię, nie na tym to polega, nie o to tutaj chodzi, żeby był strasznie wielki dół. Dół i tak jest, jeżeli dobrze się je rozstawi, naprawdę ten dół jest, słuchajcie, słychać. Ja uważam, że bardzo fajny zestaw. Nie są super, super drogie te kolumny, w jakich Bóg wie, w jakichś tam wielkich cenach, które są nie do przełknięcia. Natomiast potrafią, no, pobić niektóre dużo droższe zestawy. No, myślę, że są, słuchajcie, warte naprawdę polecenia. W tej chwili jakiś jazzik, plumka w tle. No, bardzo przyjemnie się tego słucha. No pięknie, słuchajcie, naprawdę, no nie idzie się od tego oderwać. To można słuchać, mówię, ja słuchałem 15 minut, pół godziny, za chwilę wróciłem, znowu godzina i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Także powiem Wam tylko tyle. Oczywiście jazzik włączyłem z kanału YouTube. Włączyła nam się reklama. Także musiałem na chwilę podejść, wyłączyć tą reklamę. No i co, słuchajcie, ja myślę, że tyle w temacie. Jak ma ktoś z Was, może miał styczność, bądź ma podobne zestawy, zapraszam do komentowania, do podzielenia się swoimi opiniami o tych zestawach. A na tą chwilę pozostaje mi pożegnać się z Wami, życzyć miłego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, kiedy ten odcinek oglądacie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i życzę Wam jak zawsze wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.